Cześć kochani, pokażę Wam dzisiaj dużo rzeczy ogrodowych, obrusy, świetne koce. Także zapraszam Was na przegląd nowości do JYSK i pokażę Wam, uwaga, meble ogrodowe, nowe zestawy. Wazony są za 50 zł, warto na nie zwrócić uwagę, są naprawdę moim zdaniem bardzo ładne. Więc poczekajcie chwilkę i zaraz po kolei polecimy. Tutaj mamy takie zielone roślinki, które kupicie za 30 zł. Natomiast poniżej duże wazony. Taki wazon kosztuje 60 zł. A jeśli jesteście tutaj nowi, to zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Te wazony są takie kamienne, ta tekstura jest taka chropowata i one kosztują 65 zł. Tutaj mamy donice balkonowe. Jak widzicie, ten kształt jest taki półokrągły, są plecione, w środku wyłożone folią i kosztują 42 zł i są tutaj dwa warianty. Tutaj mamy też takie latarenki za 60 zł. I różnego rodzaju kubeczki, które są takie metalowe, kosztują 23 zł niecałe. Jest fajna torba, na przykład taka piknikowa. Fajna, powiem Wam, że jakościowo. Nie jest to tandeta i szczerze mówiąc powinna naprawdę wytrzymać. Ale tutaj spójrzcie, świetne zestawy ogrodowe, aż po prostu przyjemność, słuchajcie, usiąść na tym. Do tego fajne stoliki. Cały zestaw ze stolikami kosztuje 6000. Tutaj mamy już różne, stolik za 325, tutaj macie za 850 całą tą wersalkę, a jeśli chcecie dokupić krzesło, to kosztuje 450 zł. Tutaj też takie różne pojemniki drewniane, to jest bardzo ważne, bo zaraz powiecie, że wysoka cena, ale to są pojemniki, które są naprawdę z tego drewna. 55 zł i tutaj mamy też prostokątne za 80. Piękne zielone półmiski.
40 zł. Są też takie maty na stół, zobaczcie, w roleczkę zwinięte za 45 zł, takie bieżniki, czy na przykład za dyszkę takie podkładki. Kupicie też zestawy świeczek, jak widzicie są tutaj trzy rozmiary, fajne też są do jakichś takich lampionów na przykład. 26 zł i tutaj za 20 zł taka ładna kula z takim zatopionym pięknym kula. No teraz to pojechałam. Taki kwadracik z zatopionym pięknie kwiatkiem w środku. Z kilku nowości jeszcze mamy też na przykład takie miseczki za 11,50. Tutaj są, zobaczcie, kubki, mają taką bardzo niecharakterystyczną teksturę, 12,50 i w tym samym wzorze kupicie też miski. Miska kosztuje 16,50. Kolejna nowość to talerze. Taki talerz kosztuje niecałe 13 zł. I oczywiście jest też taki duży za 18. Kolejną nowością w rozmiarze 140 na 200 są takie bardzo fajne narzuty, bardzo kolorowe i one są w cenie 100 zł, także nie są też jakoś bardzo drogie. Tutaj piękne poduszki, zobaczcie, muszelki. 23 zł niecałe. Tutaj są też takie narzuty na łóżko, one kosztują 85 zł, mają wymiar 220 na 240 cm. Pościel to jest hit, słuchajcie, 140 na 200 cm, patrzcie, jak ona fajnie wygląda. 60 zł. Jest flanelowa, ona ma 160 na 200 i kosztuje 180 zł. W kwiaty też jest piękna, ta natomiast to 140 na 200 i ona kosztuje 115 zł. I zobaczcie, talerzyki małe na mydło, na przykład za 17,50 do łazienki.
Tutaj są też te mydelniczki nowe. One mają taką złotą pompkę, zobaczcie, na dole takie rzeźbienie za 13,50. Tutaj mamy takie kamienne, one są drogie, są bardzo masywne i takie porządne. Kosztuje 44,50 ta tacka, 33 zł pojemnik na szczoteczki. Mydelniczka niecałe 40 zł. Kupicie też w Jysku nowe podkładki za 4,50. Obrusy za 28 zł, 140 na 200. Ten jest jeszcze taniej, ale słuchajcie, te obok naprawdę są już drogie. 100 zł za obrus to moim zdaniem jest dosyć wysoka cena. Tutaj za 40 zł macie też taki bieżnik. Tutaj są fajne wazoniki, też takie bąbelkowe, ale są naprawdę takie urocze. 10 zł. Takie drewniane tacki, tacka kosztuje 25 zł. W zasadzie ostatnia nowość to już ten sukulent w takiej plecionej doniczce. Dzięki wielkie, buziaki, hej!